Tu Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, Teatr imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach ma już prawomocne pozwolenie na całą budowę. Czy to ostatecznie kończy wszelkie kłopoty z realizacją tego imponującego im przedsięwzięcia?
Zdecydowanie tak, ta ostatnia decyzja e, zamyka taką ścieżkę legislacyjną, bym to tak określił, czyli wszystko związane z pozwoleniami, z uzgodnieniami. Jest to konsekwencja pewnego odwołania, który strona właścicieli sąsiednich kamienic wnieśli w ubiegłym roku jeszcze. Mieli do tego prawo wnieść takie odwołanie, ale decyzja z zeszłego tygodnia, bo w tym, w tym tygodniu myśmy tę decyzję przekazywali, ale tak naprawdę to zeszły tydzień, końcówka zeszłego tygodnia, decyzja wydana, decyzja ostatecznie temat właśnie spraw prawnych związanych z Teatrem Żeromskiego zamyka. Dotyczyło to prozaicznej rzeczy. Teatr po to, aby być teatrem niepowtarzalnym i jedynym w swoim rodzaju, w sensie technologii wystawienniczej, bym to tak określił, może niezgrabnie, ale zawsze. Dokupił sąsiednią kamienicę i właściciele przyległej kamienicy no pewne mieli tam obawy, że, że to zmieni trochę i funkcjonowanie kamienicy i, i to nie będzie tak, jak oni sobie życzą. Ale decyzja również ich pewne postulaty uwzględniła, także myślę, że wilk syty i owca cała. Teatr może się spokojnie budować, a Teatr Stefana Żeromskiego brzmi dumnie i będzie dumnym teatrem. Panie redaktorze, to będzie najpiękniejszy teatr w Polsce. Mam nadzieję, że najbardziej nowoczesny chyba w Europie, bo wszystko na to wskazuje, że technologia będzie bardzo, bardzo mocno tam eksponowana.
Czy po zakończeniu tej inwestycji teatr może być taką wizytówką Kielc, która do stolicy regionu przyciągnie turystów nie tylko z Polski, ale być może i także z Europy?
Z pewnością to, to, to już samo za siebie mówi, to jest rzecz niebywała, że w tak ciasnej i zwartej zabudowie udaje się nam stworzyć rzecz zupełnie nową.
Czy to jest potrzebne, ktoś zapyta? No kiedyś wystarczyły tak zwane deski teatralne i było dobrze, a teraz sięgamy tutaj już do technologii z dwudziestego pierwszego wieku, zapadnie, sceny, windy, to, to, to wszystko dlaczego? Dlatego, że my stajemy się bardziej wymagający jako widzowie. Żądamy już nie tylko od artystów pełnej ekspresji ciała, słowa, ale no i, i otoczenia tego anturażu. No jak ktoś mówi o niebiosach, to pewnie te niebiosa mają wstąp- wstąpić tutaj na naszych oczach. To na deskach z Teatru Stefana Żeromskiego się już niebawem będzie działo. E, niebawem, czyli wszyscy dopingujemy, aby ten termin pierwotny.
Dyrektor teatru mówił że o tym, że szóstego stycznia przyszłego roku, czyli sto czterdziesta piąta rocznica otwarcia Kieleckiej Sceny Dramatycznej, która ponad sto czterdziestoletnią historią może się pochwalić. Czy pana zdaniem uda się ten termin dotrzymać, żebyśmy w styczniu mogli do nowego gmachu wejść?
Kończę na jednym wdechu. Dopingujemy dla pana dyrektora, aby to się stało, bo rzecz jest warta tego. Wszyscy na to czekają, przede wszystkim aktorzy, którzy no, scenę zastępczą mają całkiem niezłą, ale no, nie czarujmy się, no, Teatr Żeromskiego na Sienkiewce naszej ukochanej, no cóż, no to, to jest rzecz niebywała, także z pewnością my tam będziemy, panie redaktorze, i zapraszamy już państwa w imieniu dyrekcji teatru i aktorów, bo, bo to będzie wspaniałe przeżycie.
Teraz zatem temat nieco zmieńmy. W miniony weekend województwo świętokrzyskie odwiedził premier Mateusz Morawiecki, aby sprawdzić między innymi jak, jakie są efekty działania programów społecznych takich jak Maluch Plus czy Senior Plus w naszym regionie i czy pana zdaniem województwo świętokrzyskie ma się czym pochwalić w tym zakresie.
No, to nie tylko świętokrzyskie. My staliśmy się taką wizytówką tych programów w tej chwili, bo to one tak długo już są na, na rynku, też może niewłaściwe słowo, ale tak długo nam towarzyszą, że przyzwyczailiśmy się do nich. Bardzo się cieszę, że to południe województwa, tereny mi bardzo bliskie, bo to powiat pińczowski i powiat kazimierski były zwizytowane tym razem. Obie wizyty bardzo udane, bardzo ciepłe, serdeczne. Żłobek i przedszkole w miejscowości Działoszyce. No same za siebie mówiły. Same za siebie. To jest zupełnie inna jakość tego typu usług i co by nie mówić, <clears throat> Maluch Plus rozwija się no pełną parą i rzeczywiście, jak rząd powiedział, że zwiększy o ileś tam miejsc, a te o ileś to zaczynaliśmy z pułapu niespełna osiemdziesięciu tysięcy, w tej chwili to już mamy prawie dwieście tysięcy. Docelowo chcemy dojść do trzystu dwudziestu tysięcy miejsc żłobkowych w Polsce.
W te miejsca wpisały się również Działoszyce. Kto tam był i kto widział na zdjęciach, powie jedno. No, to jest piękne miejsce dla naszych milusińskich, co nie mamy się czego wstydzić. Podobnie rzecz się ma, jeżeli chodzi o program Senior Plus, Skalbmierz. Inwestycja bardzo potrzebna. Tam pan premier dosiadał się wręcz do stolików te osób, które przebywały akurat w tym miejscu i no, podziwiał to, w jaki sposób można pięknie pracę zorganizować tym osobom, pomóc im zintegrować się. To wszystko mówi o jednym. Programy społeczne rządu są programami potrzebnymi, trafionymi i bardzo mocno wspierającymi lokalne społeczności w różnych aspektach ich funkcjonalności.
W ostatnim czasie dużo mówi się także o nowelizacji, waloryzacji świadczenia Rodzina pięćset plus do ośmiuset złotych. Czy pana zdaniem to potrzebne działania?
No zdecydowanie tak, chociaż ilość malkontentów od początku się pewnie nie zmieniła. No, byli tacy, którzy tą przysłowiową pięćsetkę tak zhejtowali na samym początku, że aż chyba sami się później obudzili w innej rzeczywistości, jak się udało ten program z powodzeniem wprowadzić. No i co? I teraz mamy powtórkę z rozrywki. Ci sami, którzy nie wierzyli w pięćset, nie wierzą w osiemset, bo dla nich...
A niektórzy chcą, aby już od pierwszego czerwca zaczął ten program obowiązywać.
No ja wiem, tylko panie redaktorze, ja to trochę się śmieję z tego, bo y, mieliśmy w historii wielu niedowiarków, ale no jeżeli już raz sprawdził, no to powinien sobie dać spokój taki człowiek i skoro rząd mówi, że wprowadzi i znajdzie środki, to te środki będą. Jest pewna grupa, która też kontestuje, czy w ogóle jest zasadne, zasadna pomoc państwa dla tego typu, na tego typu działania. A na co te pieniądze wydawać? Na dziwne rzeczy? Nie, wydajemy tam, gdzie te pieniądze są potrzebne. Dzieciaki dla nas są wartością niezbywalną i wartością, do której cały czas musimy się odwoływać. Wyciągnęliśmy bardzo dużą część społeczeństwa z biedy, z tego, o czym pan premier mówił, z zeszytów, z zeszytów, gdzie często matki na zeszyt brały potrzebne produkty, aby, aby wyżywić rodzinę. Nie chcą pamiętać o tym niektórzy. No trudno, pamięć mają niektórzy krótką, ale my pamiętamy. Czy potrzebna osiemset? Pewnie jeżeli by się środki znalazły i tysiąc by się przydało i tu nie ma co mówić, bo Potrzeby społeczne są duże. Im więcej na te dzieciaki w tym momencie włożymy, to tym lepszy dla nich rozwój i start zapewnimy, a to bardzo dobrze rokuje na przyszłość, bo społeczeństwo będzie zdrowe, dobrze odżywione, rozwinięte, wyedukowane, czyli będzie społeczeństwem twórczym i rokującym na przyszłość.
Panie wojewodo, to już tak na zakończenie króciutko także temat zmienimy ponownie, bo trzydziestego pierwszego maja poznamy wtedy laureatów czwartej edycji konkursu literackiego Tak widzę świat, tak go czuję. Wpłynęło ponad czterysta pięćdziesiąt prac. Czy wśród nich ma pan już swojego faworyta?
Panie redaktorze, krótko pan powiedział, ale dotknął pan bardzo bliskiego mi tematu. Konkurs Tak widzę świat, tak go czuję, czwarta edycja, hashtag dobre słowa. Rzeczywiście rekordowa w tym roku ilość prac nadesłana z całej Polski. Te prace są. Nowum tegoroczne to jest, że trzy kategorie wiekowe, szkoła podstawowa, średnia i kategoria open. Jestem przy dwieście pięćdziesiątej pracy w czytaniu. Kapituła się zbierze rzeczywiście na koniec tego tygodnia. Pierwsze przymiarki zrobimy, jak ocenić te prace. Wybór jest bardzo trudny, panie redaktorze. Czytając te prace, no wchodzi się tak naprawdę do domów tych osób, które pisały te prace. Są bardzo prace, bardzo takie osobiste, bardzo odpowiedzialne i obojętnie w jakiej kategorii by to nie było, na pewno wybór będzie bardzo trudny, aby wybrać tę naj, najładniejszą, najpiękniejszą. Jedno jest pewne, chcemy pisać o naszych problemach, bo to nie jest tak, że piszemy tylko o kwiatkach, pszczółkach i o maju. To są bardzo trudne często prace dotykające wielu bolączek codziennego życia. Jeszcze raz powiem, bardzo osobiste w niektórych wymiarach, albo w większości nawet. No cóż, będziemy mieć chyba burzliwe obrady. Jaki będzie werdykt, jeszcze nie wiem. Rzeczywiście końcówka maja, ostateczna ocena. Gdzieś w połowie czerwca będzie uroczyste wręczenie nagród, na co już Państwa redakcję zapraszam. Zresztą jesteście współorganizatorem, czujecie się jak u siebie. To ja będę gościem tutaj, pomyliłem teraz strony. Dobrze.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, zapraszał, zachęcał także do śledzenia tego, jak rozstrzygnie się już kolejna edycja konkursu Tak widzę świat, tak go czuję. Wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję Państwu, miłego dnia.